Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Psalm 78, wersety 40-55. Ileż razy drażnili go na pustyni, pobudzali go do gniewu na pustkowiu. Odwracali się i kusili Boga, zasmucali świętego Izraela. Nie pamiętali o jego ręce, o dniu, gdy ich wyzwolił z rąk ciemiężcy. Okazał w Egipcie swe znaki, swoje cuda na równinie Soan. Zamienił w krew ich rzeki i potoki, aby pić nie mogli. Zesłał na nich robactwo, aby ich kąsało, i żaby, by ich trapiły. Owoce ich wydał robactwu, a plony ich szarańczy. Winnice wybił gradem, szronem wyniszczył drzewa figowe. Bydło pobił gradem, wystawił na pastwę ognia. Spuścił na nich swój gniew srogi, oburzenie, zapalczywość i utrapienie, zastęp zwiastunów nieszczęścia. Dał upust swemu gniewowi, nie ocalił ich życia od śmierci i zesłał pomór na bydło.
Poraził wszystko pierworodne w Egipcie, pierwociny ich siły w namiotach Chama i zgromadził swój lud jak stado. Wiódł ich po pustyni jak owce. Prowadził ich bezpiecznie, tak że się nie bali, a wrogów ich przykryło morze. I wprowadził ich do swej świętej krainy, na górę, którą zdobył własną prawą ręką. Wypędził przed nimi narody, sznurem wyznaczył im dziedzictwo. W namiotach tamtych osadził plemiona Izraela. Księga Rodzaju, rozdział 50. Józef przypadł do swojego ojca, płakał nad nim i całował go. Potem polecił lekarzom służącym u niego, aby zabalsamowali jego ojca. Lekarze zabalsamowali Izraela. Zajęło im to 40 dni, bo tyle trwa balsamowanie. Egipcjanie opłakiwali go przez 70 dni. Gdy upłynęły dni żałoby, Józef przemówił do dworzan faraona. Jeśli jesteście dla mnie życzliwi, powiedzcie faraonowi, że mój ojciec zobowiązał mnie przysięgą i powiedział: gdy umrę, pochowaj mnie w moim grobie, który sobie wykopałem w kraju Kanaan. Teraz więc pozwól mi tam iść, abym pochował mojego ojca, a potem wrócę. Faraon odpowiedział: idź i pochowaj swego ojca, skoro cię zobowiązał przysięgą. Józef poszedł, aby pogrzebać swojego ojca. Razem z nim poszli wszyscy słudzy faraona, członkowie starszyzny i wszyscy dostojnicy egipscy, a także cała rodzina Józefa, jego bracia i rodzina jego ojca.
W ziemi Goszen pozostały tylko ich dzieci, owce i bydło. Wyruszyli z nim ludzie na wozach i jeźdźcy, tworząc bardzo liczny orszak. Gdy przybyli do Goren Haatat, które znajduje się nad brzegiem Jordanu, odprawili wielki i uroczysty obrzęd żałobny. Józef obchodził żałobę po ojcu przez 7 dni. Gdy Kananejczycy, mieszkańcy tego kraju, zobaczyli żałobny obrzęd w Goren Haatat, mówili: Egipcjanie przeżywają wielką żałobę. Dlatego nazwano to miejsce Abel Misraim. Leży ono nad brzegiem Jordanu. Synowie Jakuba uczynili z nim tak, jak im polecił. Przenieśli go do kraju Kanaan i pochowali w grocie na polu Makpela. Abraham nabył je na własność od Efrona Chetyty w pobliżu Mamre, aby grzebać tam zmarłych. Ostatnie lata Józefa i jego śmierć. Józef powrócił do Egiptu razem ze swoimi braćmi i wszystkimi, którzy mu towarzyszyli w pogrzebie ojca. Bracia Józefa po śmierci ojca mówili do siebie: z pewnością Józef będzie na nas czyhał i odpłaci nam za całe zło, które mu wyrządziliśmy. Kazali więc donieść Józefowi: twój ojciec wydał przed śmiercią takie polecenie. Powiedzcie Józefowi: proszę cię, wybacz występek i uchybienie twoich braci, gdyż wyrządzili ci zło. Wybacz teraz ten występek sługom Boga twego ojca. Józef rozpłakał się z powodu tego, co usłyszał. Rozpłakali się także jego bracia i upadli przed nim, mówiąc: jesteśmy twoimi sługami. Lecz Józef odrzekł im: nie bójcie się, czyż ja jestem na miejscu Boga? Choć wy chcieliście wyrządzić mi krzywdę, Bóg jednak wykorzystał to dla dobra. Chciał sprawić, aby ocalał ten liczny lud, jak to jest dzisiaj. Teraz więc nie bójcie się. Ja będę was utrzymywał i wasze dzieci. W ten sposób ich pocieszał i serdecznie z nimi rozmawiał.
Józef nadal mieszkał w Egipcie wraz z rodziną swojego ojca. Przeżył 110 lat i zobaczył jeszcze prawnuków Efraima. A gdy Makirowi, synowi Manassesa, urodzili się synowie, kładziono ich na kolana Józefa. Potem Józef rzekł do swoich braci: ja wkrótce umrę, ale Bóg na pewno was nawiedzi i wyprowadzi z tego kraju do ziemi, którą przysięgał Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Józef zobowiązał przysięgą synów Izraela i powiedział: Bóg na pewno was nawiedzi, a wtedy zabierzcie stąd moje kości. Józef umarł mając 110 lat. Zabalsamowano go i złożono do sarkofagu w Egipcie. Księga Kronik, rozdział 32. Najazd Sennacheryba. Po tych wydarzeniach i dowodach wierności wyruszył Sennacheryb, król Asyrii, i najechał Judę. Rozbił obóz pod warownymi miastami i polecił je zdobyć. Gdy Ezechiasz dowiedział się o nadciągającym Sennacherybie i o tym, że kierował się na Jerozolimę, zdecydował wraz ze swoimi doradcami i dowódcami wojsk, aby zasypać wszystkie źródła wody znajdujące się poza murami miasta. Oni zaś poparli go w tym zamiarze. Zebrał się wielki tłum, który zasypał wszystkie źródła wody i płynący przez tę ziemię potok. Mówili bowiem, dlaczego nadciągający królowie Asyrii mieliby znaleźć pod dostatkiem wody? Nabrał odwagi i naprawił zniszczone części murów, zbudował na nich wieże, wzniósł drugi, zewnętrzny mur, wzmocnił Milo, miasto Dawidowe, i polecił przygotować wielką liczbę oszczepów i tarcz.
Mianował dowódców wojskowych nad ludem i zgromadził ich wokół siebie na placu przy bramie miejskiej. Potem przemówił do ich serc. Bądźcie odważni i mocni. Nie bójcie się, nie wpadajcie w przerażenie przed królem Asyrii, ani przed potęgą, z którą nadciąga. Z nami bowiem jest ktoś większy niż on. Jego potęga jest ludzka, a z nami jest Pan, nasz Bóg, aby nas wspierać i za nas walczyć. Słowa Ezechiasza, króla Judy, dodały ludowi otuchy. Bluźnierstwo Sennacheryba. Sennacheryb, król Asyrii, oblegając Lakisz, wysłał swoje sługi do Jerozolimy, aby przekazali Ezechiaszowi, królowi Judy i wszystkim zebranym w Jerozolimie taką wiadomość. Tak mówi Sennacheryb, król Asyrii. Na czym opieracie swoją ufność, skoro trwacie w oblężonej Jerozolimie? Czy Ezechiasz was nie okłamuje i nie wydaje was na śmierć z głodu i pragnienia, kiedy mówi: Pan, nasz Bóg, uratuje nas z rąk króla asyryjskiego? Czy to nie on, Ezechiasz, usunął wzniesienia kultowe i ołtarze, nakazując mieszkańcom Judy i Jerozolimy: przed jednym ołtarzem będziecie oddawać cześć i tylko na nim będziecie palić kadzidło? Nie wiecie, co uczyniłem ja i moi przodkowie ludom wszystkich krajów? Czy bogowie narodów tych ziem potrafili wyrwać je z mojej ręki? Który spośród wszystkich bogów tych narodów, obłożonych klątwą przez moich przodków i zgładzonych, potrafił wyrwać swój lud z mojej ręki? Czyżby więc wasz Bóg potrafił was wyrwać z mojej ręki? Nie dajcie się zwodzić i okłamywać Ezechiaszowi w ten sposób. Nie wierzcie mu. Żaden Bóg nie był w stanie obronić swego ludu czy królestwa przed moją potęgą, ani przed potęgą moich przodków. Wasi bogowie też nie będą w stanie wyrwać was z mojej ręki. Słudzy jego przemawiali przeciwko Panu Bogu i przeciwko jego słudze Ezechiaszowi. Napisał on także listy znieważające Pana, Boga Izraela, mówiąc tak przeciw niemu. Jak bogowie ludów podbitych ziem nie byli w stanie wyrwać ich z mojej ręki, tak Bóg Ezechiasza nie będzie w stanie wyrwać z mojej ręki swojego ludu. Wołali donośnym głosem po hebrajsku do ludu Jerozolimy stojącego na murach. Chcieli go zastraszyć i przerazić, aby w ten sposób zdobyć miasto. Mówili o Bogu Jerozolimy jak o bogach ludów ziemi, którzy są tylko dziełem rąk ludzkich.
Król Ezechiasz oraz prorok Izajasz, syn Amosa, odpowiedzieli na to wszystko modlitwą, wznosząc ku niebu głośne wołanie. Wtedy Pan posłał anioła, który wytracił najlepszych wojowników, dowódców i naczelników w obozie króla asyryjskiego. Okryty wstydem Sennacheryb powrócił więc do swojego kraju. Gdy wszedł do świątyni swego Boga, jego synowie zabili go mieczem. Schyłek panowania Ezechiasza. W ten sposób Pan obronił Ezechiasza i mieszkańców Jerozolimy przed potęgą Sennacheryba króla Asyrii oraz przed wszystkimi wrogami i obdarzył pokojem ze wszystkimi ościennymi krajami. Wielu przynosiło wtedy do Jerozolimy dary dla Pana i cenne przedmioty dla Ezechiasza, króla Judy, ponieważ po tym, co się stało, jego sława wśród narodów wzrosła. W tym czasie król Ezechiasz śmiertelnie zachorował. Modlił się więc do Pana, a on mu odpowiedział i dał mu cudowny znak. Ezechiasz jednak nie odwdzięczył się za otrzymane dobrodziejstwo, ponieważ jego serce uniosło się pychą. Z tego powodu rozgniewał się Bóg na niego, na Judę i na Jerozolimę. Wtedy Ezechiasz upokorzył się za swoją pychę, a wraz z nim wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, i dlatego za dni Ezechiasza nie doświadczyli gniewu Pana. Ezechiasz był bardzo bogaty i sławny. Zbudował sobie skarbce na srebro, złoto, drogie kamienie i wonności oraz na tarcze i wszystkie inne cenne przedmioty. Zbudował również magazyn na zboże, moszcz i oliwę oraz obory dla bydła różnego gatunku i zagrody dla trzód. Założył miasta i posiadał wiele bydła i owiec, gdyż Bóg obdarzył go wielkim bogactwem. Ezechiasz zamknął również dostęp do źródła Gichon od góry i otworzył dojście dolne od zachodniej strony miasta Dawidowego. Wszystko, co Ezechiasz podejmował, kończyło się powodzeniem. Kiedy jednak książęta Babilonu wysłali do niego posłów, aby się dowiedzieć o cudzie, jaki się zdarzył w jego kraju, wtedy Bóg go opuścił, żeby go wypróbować i poznać jego serce. Pozostałe wydarzenia z życia Ezechiasza i jego pobożne dzieła zostały opisane w Księdze Objawień proroka Izajasza, syna Amosa, oraz w Księdze Królów Judy i Izraela. Ezechiasz odszedł do swoich przodków i został pochowany w górnej części cmentarza potomków Dawida. Po jego śmierci cała ziemia judzka i mieszkańcy Jerozolimy oddali mu hołd. Jego syn Manasses został po nim królem. Dzieje Apostolskie, rozdział 16. Powołanie Tymoteusza. Przybył też do Derbe, a następnie do Listry. Mieszkał tam pewien uczeń imieniem Tymoteusz. Jego matką była Żydówka, która przyjęła wiarę, a ojcem Grek. Paweł chciał go zabrać ze sobą, dlatego obrzezał go ze względu na Żydów, którzy mieszkali na tym terenie. Wszyscy bowiem wiedzieli, że jego ojciec jest Grekiem. W miastach, przez które przechodzili, nakazywali przestrzegać postanowień apostołów i starszych w Jerozolimie. A kościoły umacniały się w wierze i z każdym dniem rosła ich liczba. Głoszenie Ewangelii w Azji Mniejszej. Przyszli potem do Frygii i Galacji, bo Duch Święty zakazał im nauczać w Azji. Przyszli w okolice Myzji i zamierzali udać się do Bitynii, ale znowu nie pozwolił im na to Duch Jezusa. Przeszli więc Myzję i dotarli do Troady. Wtedy Paweł miał w nocy widzenie. Jakiś Macedończyk stał przed nim i prosił go: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Po tym widzeniu staraliśmy się natychmiast wyruszyć do Macedonii. Byliśmy bowiem przekonani, że Bóg nas wzywa, by tam głosić Ewangelię. Przeprawa do Macedonii. Wypłynęliśmy z Troady i udaliśmy się od razu do Samotraki, a następnego dnia do Neapolu. Stamtąd poszliśmy do Filipi, głównego miasta tej części Macedonii i kolonii rzymskiej. Spędziliśmy tam kilka dni. W szabat wyszliśmy za miasto nad rzekę. Sądziliśmy, że jest to miejsce modlitwy. Usiedliśmy i rozmawialiśmy z kobietami, które się tam zebrały. Przysłuchiwała się nam też Lidia, pobożna kobieta z Tiatyry. Handlowała ona purpurą. Pan sprawił, że uważnie słuchała słów Pawła. Wraz z całym swoim domem przyjęła chrzest. Wtedy też poprosiła: jeżeli uznajecie mnie za wierzącą Panu, przyjdźcie i zamieszkajcie w moim domu. I wymogła to na nas. Paweł w więzieniu w Filipi.
Gdy szliśmy potem na modlitwę, zabiegła nam drogę pewna służąca. Był w niej duch wróżenia. Dzięki temu przynosiła duży dochód swoim panom. Biegła ona za Pawłem i krzyczała: Ci ludzie są sługami Boga Najwyższego i mówią wam o drodze zbawienia. Powtarzała to samo przez kilka dni. W końcu Paweł nie mógł już tego znieść i powiedział do ducha: W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję ci, żebyś z niej wyszedł. A on natychmiast ją opuścił. Gdy jej panowie zorientowali się, że utracili źródło dochodów, pojmali Pawła i Sylasa i zawlekli ich na rynek przed władzę. Zaprowadzili ich do dowódców straży i oskarżyli: Ci ludzie wywołują niepokój w naszym mieście. Są Żydami i głoszą obyczaje, których nam jako Rzymianom nie wolno przyjąć, ani według nich postępować. I cały tłum wystąpił przeciw nim. A dowódcy kazali zedrzeć z nich szaty i wychłostać. Po wymierzeniu wielu razów wtrącono ich do więzienia. Strażnikowi zaś wydano rozkaz, aby ich dobrze pilnował, a on zgodnie z rozkazem zamknął ich w wewnętrznym lochu i zakuł im nogi w dyby. Cudowne uwolnienie z więzienia. Około północy Paweł i Sylas jeszcze się modlili i śpiewali Bogu, a inni więźniowie przysłuchiwali się. Nagle powstało silne trzęsienie ziemi, zadrżały fundamenty więzienia, wszystkie bramy się otwarły i ze wszystkich opadły kajdany. Zbudził się również strażnik i zobaczył otwarte bramy więzienia. Dlatego wyciągnął miecz i chciał się zabić. Myślał bowiem, że więźniowie pouciekali. Lecz Paweł zawołał głośno: Nie rób sobie nic złego, jesteśmy tutaj wszyscy. Wtedy strażnik zażądał światła. Wbiegł do środka i drżąc upadł do nóg Pawła i Sylasa. Potem wyprowadził ich na zewnątrz i zapytał: Panowie, co mam uczynić, aby się zbawić? Uwierz w Pana Jezusa, odpowiedzieli, a zbawisz się ty i twoja rodzina. Potem jemu oraz wszystkim jego domownikom opowiedzieli naukę Pana. W nocy jeszcze o tej samej godzinie zabrał ich z sobą i obmył im rany. Zaraz też przyjął chrzest razem z rodziną. Wprowadził ich do swego domu i nakarmił ich. Cieszył się razem z domownikami, że uwierzył Bogu.
Następnego dnia dowódcy przysłali urzędników z rozkazem, żeby zwolnił tych ludzi. Strażnik powiadomił o tym Pawła. Dowódcy powiedział: nakazali mi, żebym was wypuścił z więzienia. Wyjdźcie więc teraz i spokojnie odejdźcie. Lecz Paweł odpowiedział: publicznie i bez procesu sądowego wychłostali nas, obywateli rzymskich. Wtrącili nas także do więzienia, a teraz potajemnie chcą się nas pozbyć? O nie, niech przyjdą tu i sami nas wyprowadzą. Urzędnicy powtórzyli te słowa dowódcom. Wtedy ci przerazili się, słysząc, że to są Rzymianie. Przyszli więc i przeprosili ich. Potem wyprowadzili ich z więzienia i błagali, żeby jak najszybciej opuścili miasto. Oni zaś wyszli z więzienia i wstąpili do domu Lidii. Zobaczyli się z braćmi i dodali im otuchy. Potem wyruszyli w dalszą drogę.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.